Gość Radia Vanessa.
Ryszard Rudnik, dyrektor Raciborskiego Szpitala Rejonowego, jest dziś naszym gościem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, wiem, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale w jakiej kondycji finansowej jest raciborski szpital?
Znaczy tak, ocenę sytuacji finansowej szpitala trzeba zawsze patrzeć w szerszej perspektywie i na tle innych jednostek tego typu. Także szpital w Raciborzu jest w dobrej kondycji finansowej, nie mamy żadnych przeterminowanych zobowiązań i prowadzimy gospodarkę finansową raczej dość oszczędną. Udaje nam się bilansować nasze finanse. No, chciałoby się zawsze więcej. Nasz jedyny problem jest taki, że gdybyśmy mieli płacone za wszystkie nasze świadczenia, czyli za wszystkie naszych pacjentów, których wyleczyliśmy, to nasza sytuacja byłaby, powiedziałbym, że komfortowa i rewelacyjna.
No właśnie, bo tak sporo mówi się o tym, że szpitale w Polsce mają ogromne długi i duże problemy finansowe. Jak do tego nie dopuścić? Bo tutaj wystarczy właśnie jedno opóźnienie z Narodowego Funduszu Zdrowia i jest problem.
Znaczy tak, na to nie ma recepty, dlatego że nasze możliwości sterowania polityką finansową są raczej małe, bo z jednej strony mamy płatnika, który nam daje kontrakty i ustala sposób finansowania i wysokości rozliczenia naszych procedur. Z drugiej strony mamy ustawy o wynagrodzeniach, które w zasadzie są naszym głównym kosztem i z ustawy płacimy naszym pracownikom. Także nasze możliwości sterowania finansami są raczej ograniczone i dlatego w tym musimy się poruszać. Naszym jedynym rozwiązaniem jest to, że wykorzystujemy cały potencjał, który mamy, czyli kadrowy, sprzętowy, lokalowy i jeżeli go wykorzystamy w pełni, no to jesteśmy w stanie się bilansować. Także szpital Raciborski, gdyby miał troszkę więcej jeszcze kontraktu, dlatego że jesteśmy w stanie wykonać co najmniej 20% świadczeń więcej, no to nie mówilibyśmy o żadnych problemach.
Panie dyrektorze, jak już poruszyliśmy temat Narodowego Funduszu Zdrowia, czy wszystkie nadwykonania za poprzednie lata zostały już wypłacone?
Panie redaktor, żadne, nie było takiego roku, no przepraszam, w COVID-zie były wypłacone, bo wtedy inaczej pracowaliśmy, natomiast tak to w każdym roku jednak nie mamy w pełni zapłaconych za wszystkie świadczenia. Jeżeli chodzi o rok ubiegły, no to były wypłacone w zakresach tych limitowanych, tam gdzie mieliśmy te przekroczenia w wysokości 70%, no i tam gdzie przekroczyliśmy ryczałt, to było 27% tego ryczałtu zostało zapłacone, także No, chyba z 2,5 miliona, czy ile zostało w NFZ-cie.
Ale jest szansa na odzyskanie tych środków, czy nie ma już w ogóle <laughs> szansy?
Nie.
To szybka odpowiedź.
To znaczy tak, każdy rok jest zamykany ugodą. Jeżeli się zgadzamy na te warunki, które proponuje nam płatnik, no to podpisujemy ugodę, no i te środki są wypłacane, także już z naszej strony roszczenia nie możemy mieć. No możemy nie podpisać i iść do sądu, natomiast no jesteśmy przy tego typu i formie spisanych umów raczej małe szanse na to, żeby wyegzekwować swoje płatne, znaczy zapłatę za te świadczenia.
Ostatnio z wizytą w raciborskim szpitalu był wiceprezes Narodowego Funduszu Zdrowia Jakub Szulc. Była to wizyta robocza, ale czy udało się właśnie porozmawiać na te najważniejsze tematy i omówić problemy?
Znaczy tak, no ja bardzo się cieszę, że takie osoby też trafiają do raciborskiego szpitala. Pan Jakub Szulc, wiceprezes Narodowego Funduszu Zdrowia w Warszawie, był z senatorem Henrykiem Siedlaczkiem. Była to też taka wizyta bardziej no, kurtuazyjna. Pan Jakub Szulc też kiedyś pracował w ministerstwie i też jeżeli prowadziliśmy inwestycje, był jednym z osób, które pomogły nam pozyskać finansowanie na blok operacyjny. Chciał ten blok zobaczyć. Zobaczył. Przy okazji też rozmawialiśmy o problemach finansowania, o prognozach. No myślę, że była to bardzo sympatyczna i no, taka, bym powiedział, potrzebna wizyta, tym bardziej, że daje też obraz płatnikowi, jak wygląda nasz szpital, jaki ma potencjał i myślę, że to tego typu wizyty do tego celu służą.
Pan Jakub Szulc też był gościem naszego radia, jak był tutaj w Raciborzu i powiedział, że sytuacja zza biurka w Warszawie wygląda zupełnie inaczej niż jak przyjedzie się do tych szpitali i widzi się je na żywo.
No też bardzo cenimy sobie takie wizyty. Często zapraszamy tu różne osoby, czy osoby z naszego Śląskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, gdzie nasze relacje też są bardzo dobre, bo myślę, że jak płatnik widzi, jak szpital działa, jakie ma możliwości, jakie ma wyposażenie, jakie warunki, no to łatwiej również się rozmawia o pieniądzach.
Panie dyrektorze, szpital raciborski jest w pełni ekologiczny, w pełni wystarczalny, no i przeszliście największą modernizację, jeżeli chodzi o szpitalnictwo z zakresu modernizacji energetycznej.
Bardzo się z tego cieszę. Była długo oczekiwana inwestycja, bardzo potrzebna w naszym szpitalu, także o te środki troszkę się martwiłem, jeżeli by nie udało się ściągnąć pieniędzy na tego typu inwestycje, dlatego że no, ta infrastruktura, którą, no wiadomo, szpital był budowany i oddany do użytku no, ponad 30 lat temu, w związku z tym no, I ta technologia, która wówczas była i naturalne zużycie tego wszystkiego już nastąpiło, także te inwestycje były bardzo potrzebne, ale cieszę się, że udało się to wszystko rozwiązać kompleksowo. Dzisiaj mamy naprawdę nowoczesną kotłownię, pompy ciepła, które dadzą nam ciepło, ciepłą wodę użytkową i ogrzewanie. No mam nadzieję, że to wystarczy według naszej oceny i parametrów, które to złoże osiąga. No nawet są lepsze parametry niż planowaliśmy. Przy okazji udało się wymienić całe oświetlenie w całym szpitalu na oświetlenie LEDowe, co również i patrząc na ekologię, i patrząc na oszczędności też będzie znaczne, dlatego że w całym szpitalu jest ponad 6000 różnych opraw oświetleniowych, czyli to tylko tak podaję, żeby pewne rzeczy zobrazować. Udało się docieplić wszystkie stropy wszystkich naszych budynków. Ten budynek, który ma poradnie specjalistyczne, również udało się wymienić okna, grzejniki, ocieplić. No i co najciekawsze w tym wszystkim, no mamy też farmę, potężną farmę fotowoltaiczną, która zapewni nam w okresie letnim na pewno energię elektryczną do wszystkich naszych urządzeń i oświetleń. No, jak będzie w okresie zimowym, wszystko zależeć będzie od temperatur. Natomiast myślę, że i co najciekawsze jest w tym, to jest ten system zarządzania tą energią.
No właśnie, bo jak byłam na konferencji, oddawaliście ten projekt, to był filmik zrobiony specjalnie, który pokazywał tą całą inwestycję. No i wy macie specjalny pokój i specjalną osobę do tego, żeby tym wszystkim zarządzała. To jest niesamowite.
Znaczy jest to naprawdę świetny instrument do zarządzania wszystkimi mediami, które mamy w szpitalu, bo po pierwsze daje nam obraz, gdzie pracownicy działu technicznego mogą monitorować wszystkie procesy, które zachodzą, mogą zdalnie sterować tymi procesami, a przede wszystkim wiedzą, co się dzieje. Jeżeli są jakieś problemy, no to są komunikaty, jest możliwość przesterowania pewnych parametrów zdalnie, nie trzeba chodzić, obieg jest duży i to jest naprawdę świetny system, który się sprawdza i myślę, że no tego typu rozwiązania naprawdę bardzo nowoczesne, bardzo nowatorskie. No i cieszę się, że szpital w zasadzie uzyskał tą taką może niezależność energetyczną. Dwa, jest to też inwestycja ekologiczna. No i trzy, no naprawdę bardzo nowoczesna i takie nowoczesne rozwiązanie, które warto promować, pokazywać, bo też spowoduje pewne oszczędności, łatwość zarządzania tym, no ale też robiliśmy pod kątem oszczędności i efektywności.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej sporo przyłożył się do tego projektu, no i dzięki właśnie temu dofinansowaniu można było też przeprowadzić tą modernizację.
Tak, jestem naprawdę pod wrażeniem, dlatego że współpraca z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska była bardzo fajna. Naprawdę spotkaliśmy tam wspaniałych ludzi, którzy pomogli nam tą inwestycję. Nie była to łatwa inwestycja. Powiedziałbym, że trochę nowatorska, trudno było nawet gdzieś podejrzeć, natomiast ta współpraca i pomoc, jeżeli chodzi o takie doradztwo, była naprawdę,
Na bardzo wysokim poziomie.
jestem szczerze wdzięczny im za to.
Panie dyrektorze, 14 września w szpitalu w Raciborzu dzień otwarty porodówki. To dobra informacja dla wszystkich mam. Przyszłych mam.
Tak, jest to już taka impreza, że tak powiem, jeżeli można to nazwać imprezą, która jest w stałym naszym kalendarzu. Raz w roku tego typu wydarzenie się u nas odbywa. No jest to okazja, żeby pokazać nasz oddział, pokazać nasze możliwości, poznać personel, który będzie dostępny, można wejść na oddział. W tej chwili prowadzimy, jak Państwo wiecie, też szkołę rodzenia, za którą nie pobieramy żadnych środków, naprawdę w świetnych warunkach, bo zmieniliśmy też pomieszczenia, gdzie tego typu zajęcia się odbywają. Uruchomiliśmy dwie sale do porodów rodzinnych, gdzie można przyjść z mężem, z partnerem i być cały czas od początku do końca. Jest to naprawdę też fajna inicjatywa i te pokoje są też pożądane. Myślę, że to też jest taki krok z naszej strony do tego, żeby zachęcać do porodów u nas. Będziemy w dalszym ciągu rozwijać tą bazę, bo mają te pokoje wzięcie i myślę, że to jest krok w dobrą stronę. Natomiast demografia jest nieunikniona.
No właśnie, ten temat, panie dyrektorze, chciałam poruszyć, bo tych dzieci z roku na rok coraz mniej się rodzi. Wy się coraz bardziej rozwijacie, no musicie obsadę na tym wydziale mieć pełną, a tak naprawdę nigdy nie wiecie, ile tych porodów w ciągu dnia będzie w tym szpitalu tak naprawdę.
Szpital jest tego typu instytucją, że my nigdy nie jesteśmy w stanie ocenić, ilu pacjentów będziemy mieli. Dlatego też nasz szpital pracuje w systemie całodobowym. W związku z tym ta gotowość jest zapewniona przez 24 godziny, czyli my nie planujemy personelu pod kątem ilości pacjentów, tylko pod kątem ilości pacjentów i bezpieczeństwa w razie różnych zdarzeń, które u nas mogą być. Także
A to generuje duże koszta, trzeba o tym wspomnieć.
gotowość do udzielania świadczeń jest droga, bo personel jest, natomiast pacjent nie zawsze jest. Także są te godziny, gdzie my załatwiamy pacjentów planowych, natomiast te godziny wszystkie popołudniowe, nocne, świąteczne, no to szpital pracuje w gotowości, bo mimo wszystko tacy pacjenci do nas trafiają i to nie tylko na oddział ginekologiczno-położniczy, ale również na inne oddziały chirurgiczne, internistyczne i stąd ta gotowość naszego szpitala, która zawsze też jest droga.
Panie dyrektorze, najważniejsze, że szpital się rozwija. A czego by pan sobie jeszcze życzył? Jakiej inwestycji w szpitalu, żeby przynosiła dobre rezultaty dla pacjentów?
Znaczy tak, no chciałoby się jeszcze więcej, dlatego też na dzisiaj są różne fundusze i sięgamy po różne środki, aplikujemy o różne pieniążki, dlatego no, jest okazja. Natomiast problem jest jeden. No, każdy tego typu projekt wymaga też wkładu własnego. W związku z tym też musimy liczyć na swoje możliwości. Tutaj Starostwo Powiatowe też nas bardzo mocno wspiera i zawsze przy tego typu projektach uzgadniamy, czy jesteśmy w stanie ten projekt sfinansować, ponieść te środki na wkład własny. Natomiast no, też trzeba popatrzeć na to w ten sposób, że no, nawet te 15% czy 23%, jeżeli chodzi o VAT, dołożymy, no to kiedyś trzeba będzie wyłożyć pełną kwotę. I stąd no raczej staramy się większość tych projektów, jeżeli uda nam się pozyskać finansowanie, realizować.
A naszym gościem był Ryszard Rudnik, dyrektor Raciborskiego Szpitala Rejonowego w Raciborzu. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję Państwu.